Cześć! Jestem Karincia i witam Was w odcinku Info Simsów, a dzisiaj opowiem Wam o akcesoriach Zjawiska paranormalne, które wyjdą w Polsce 26 stycznia 2021 roku. Premiera będzie w jednym momencie na całym świecie, więc będzie to prawdopodobnie 26 stycznia w godzinach wieczornych, bo na wszystkie platformy w całym świecie wychodzi o jednej godzinie wychodzą akcesoria, tak jak zwykle. Wcześniej 22 stycznia będzie live twórców, gdzie przybliżą nam te akcesoria. Zapewne 21 stycznia albo coś w okolicach tej daty wyjdzie aktualizacja, bo jak zwykle przed każdym rozszerzeniem wychodzi aktualizacja przygotowująca grę na to rozszerzenie. Możemy się spodziewać zapewne poprawy jakichś błędów, zobaczymy, co będzie. Dodatkowo na pewno w aktualizacji dojdzie nowa emocja, czyli emocja bycia przestraszonym, więc teraz nasi simowie nie tylko będą zainspirowani, szczęśliwi, ale również przestraszeni. I część właśnie rzeczy, która na przykład nadawała nastrójnik spięty, tak jak burze z piorunami, teraz będą dawały nastrójnik przestraszony naszym simom, czyli po angielsku scared, to może się do końca nie przekładać na przestraszony, ale mniej więcej coś w tym rodzaju. Właśnie i jak nasz sim jest widać przestraszony, to może będzie miał taką fioletową aurę, bo ten nastrójnik będzie miał właśnie takie ciemnofioletowe tło właśnie na pasku simowym. Więc tutaj od razu pierwsza rzecz, która już została potwierdzona w aktualizacji, która dojdzie. Ale co to są te zjawiska paranormalne? Jakiś czas temu, gdy była ankieta, co chcemy, i wtedy wygrały włóczkowe historie, wtedy też z jednym tematów były właśnie rzeczy paranormalne i to właśnie jest połączenie kilku tych propozycji, które były w tej ankiecie. Przede wszystkim dostaniemy cechę parceli nawiedzony dom i nasz dom będą nawiedzały widma. Te widma, które teraz widzicie, dla mnie troszeczkę są bardziej jak duszki, ale poprawnie to się nazywa widma i one będą nawiedzać wasze domy i straszyć waszych simów, jeśli macie cechę parceli nawiedzony dom akurat na tej parceli. Więc tutaj tylko jeśli sobie dodacie cechę parceli, duszki będą Was odwiedzać. No i one będą zostawiały przeklęte obiekty, ruiny, będzie Wam ogródek zarastał bluszczem. No i jeśli będziecie chcieli się ich pozbyć, to będziecie mogli poprosić takiego przyjaznego ducha o pomoc, czyli Claude'a René Duplantiera Guidry, który właśnie da Was na ścieżkę tutaj właśnie zjawisk paranormalnych i pomoże Wam z tymi duchami się skontaktować, zrobić seans spirytystyczny i będziecie mogli takie duchy przegonić od siebie i Wasz dom będzie już wolny od duszków. Ten duch Wam również będzie mógł pomóc zdobyć nową karierę, gdyż dojdzie kariera wolnego strzelca, badacza zjawisk paranormalnych, więc będziemy brali normalnie zlecenia i będziemy mogli być właśnie takim badaczem zjawisk paranormalnych i pomagać innym simom w pozbywaniu się duchów z ich domów, a więc znaczy widm z ich domów. I to nie będzie takie łapanie duchów, tylko bardziej robienie seansów spirytystycznych, robienie różnych właśnie rzeczy, które wygonią bardziej te widma z domów innych simów, bo to nie jest raczej łapanie duchów, tylko odprawianie, bardziej bym powiedziała, egzorcyzmów czy coś takiego właśnie na tych widmach. Chciałabym cały czas powiedzieć duszki, ale to są <laughs> teoretycznie są to widma. Będzie też nowa umiejętność właśnie zjawisk paranormalnych, gdzie wasz sim będzie, rozwijając ją, będzie pewnie coraz lepiej się sprawował właśnie w usuwaniu tych duszków z domów. I właśnie również tego ducha, tego Kloda będzie można poprosić o kościldę, a więc do Sims 4 w końcu przyjdzie kościlda, która była już też w innych częściach Simsów, od Sims 1 aż po Sims 3 bywała w różnych dodatkach i rozszerzeniach, więc teraz z tymi akcesoriami dojdzie kościlda, czyli kościana pokojówka. Gdzieś na jednym zdjęciu mogliście ją w tle zobaczyć, czyli to był ten kościotrup w stroju pokojówki, który dla Was za darmo będzie sprzątał domy. W końcu doszła, zdecydowanie dla mnie powinna dojść wcześniej, bo funkcja pokojówki już jest, nawet funkcja jest tutaj butler po angielsku, jak on się nazywa, kamerdyner, czy coś takiego po polsku to się nazywa, już jest. Zresztą kościotrupy też mamy już od przygody w dżungli, więc nie wiem, dlaczego aż tak późno kościlda przyszła, a ten duch, ten Claude, to jest właśnie ten, którego teraz widzicie, który się pojawia. On tam ma swój w tle obraz i pewnie za pomocą tego obrazu można go przywołać, więc będzie pewnie ten obraz można tak samo kupić jak obraz na przykład smutnego klauna, który jak na niego spojrzycie, właśnie się pojawia, więc to pewnie tak samo będzie z tym duchem. Jak spojrzycie na jego obraz, to on się pojawi i będzie Wam pomagał właśnie z tymi widmami i właśnie z tymi seansami spirytystycznymi. Więc tak to oto prezentują się nowe zjawiska paranormalne, przynajmniej to, co o tych zjawiskach, <laughs> to, co wiem o tych akcesoriach, o.
Się zaplątałam. Przypominam, że mają wyjść one 26 stycznia, czyli tak naprawdę niecałe 2 tygodnie od tego odcinka. Wydaje mi się, że to jest taka standardowa ilość czasu od wyjścia zwiastuna aż do wyjścia akcesoriów, a przynajmniej kiedyś tak bywało, że akcesoria wychodziły 2 tygodnie po zwiastunie, więc fajnie, że twórcy do tego wracają, SimGuru do tego wracają, że dopiero 2 tygodnie później dają nam czas na przetrawienie tego wszystkiego. Ja od razu mówię, że tych akcesoriów na pewno nie kupię, byłyby to dla mnie akcesoria, w które bym sobie pograła raz i nigdy więcej pewnie. Pewnie te widma by mnie na dłuższą chwilę pewnie by mnie denerwowały, więc ja stwierdzam, że to nie jest coś, co potrzebuję w Simsach i raczej tego nie kupię. Zobaczymy, może kiedyś na jakiejś przecenie kupię, ale wątpię, bo ostatnio staram się troszeczkę uspokoić z tym, co kupuję do Simsów i tylko kupuję rozszerzenia, które rzeczywiście chcę i są mi potrzebne i które wiem, że będę używała, więc to nie jest raczej rozszerzenie, którego bym często używała, więc ja raczej tych akcesoriów nie kupię, ale jeśli Wy chcecie, Wam się to podoba, to oczywiście możecie kupić na Originie, czy na Steamie, czy gdziekolwiek indziej, gdzie kupujecie akcesoria. Tylko właśnie musicie poczekać do 26 stycznia, bo dopiero wtedy pewnie będą dopiero dostępne do kupienia. Piszcie w komentarzach, czy to jest coś, co Was interesuje, czy zamierzacie kupić, czy może zamierzacie poczekać na live twórców albo na to, jak SimGuru zrobią swoje filmy na ten temat, bo zapewne dostaną wcześniejszy dostęp do tych akcesoriów. Piszcie, czy Wam się podoba ten pomysł, czy fajnie, że SimGuru zrobili coś, co było w ankiecie i przegrało tak naprawdę i nie zostało naszymi akcesoriami społeczności, tylko właśnie teraz twórcy zrobili to z opóźnieniem, można powiedzieć, właśnie kolejny pomysł, który był tam i który miał dość sporo chyba głosów, bo z tego co pamiętam, to ten temat miał też dość sporo głosów, no ale oczywiście wtedy wygrały rękodzieła i robienie na włóczkach, a ten pomysł przegrał, ale i tak koniec końców w opóźnionym czasie go dostaliśmy, więc piszcie w komentarzach. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chodzi o to, co jest obecnie na kanale, to przypominam, że mamy we wtorki oraz soboty 100 dzieci, a w czwartki mamy serię Kim jestem z rodzinką Killer, więc serdecznie zapraszam do oglądania. I jeszcze przypominam, że 24 stycznia na moim kanale pojawi się live na YouTubie i to będzie live rocznicowy z okazji 6 lat kanału, więc też serdecznie Was zapraszam. W karcie społeczności, gdy będzie troszeczkę bliżej tej daty, podam Wam na pewno czas i dokładnie z czego będzie ten live, więc też serdecznie Was zapraszam. Na pewno nie będzie on ze zjawisk paranormalnych, będzie on z zupełnie czegoś innego, ale już serdecznie Was zapraszam i zachęcam do przyjścia. Więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!